W odcinku na testach z tym urządzeniem nasz sterownik nożny działał tak naprawdę jak przycisk czy tam spust od uchwytu spawalniczego, czyli uwaga na oczęta zero-jedynkowo. Albo spawa, albo nie spawa. O, a teraz nie spawa. O, albo spawa, albo nie spawa. I teraz, żeby ten sterownik zaczął działać w trybie płynnym, jak się dowiedzieliśmy, ponieważ instrukcja obsługi u nas była przynajmniej nieaktualna, powinniśmy wstrzymać ten sterownik i trzymać go wciśniętym przez co najmniej 5 sekund. Po 5 sekundach dopiero pojawia się informacja, że sterownik nożny się załączył. I uwaga na oczęta, teraz powinien działać w trybie płynnym. I tak jest. Czyli jest i działa. Co zawiodło? Stara instrukcja obsługi. A Was odsyłam do odcinka z testem. Cześć.